Cześć, witam Was w materiale, na który bardzo, to bardzo długo czekaliście i też nie ukrywam, że troszeczkę mi zeszło, zanim go skleiłem, czyli materiale z Asusa ROG STRIX G15 dotyczącego możliwości samego sprzętu w programach, jego wydajności, temperatur oraz komfortu z pracy. W tym materiale pokażę Wam jego możliwości w kilku programach, takich jak Cinebench, FurMark oraz OCCT. Dodatkowo jeszcze Wam pokażę Armoury Crate od Asusa, w którym mamy możliwość przeglądania, dopasowywania, zmieniania właściwości, jeżeli chodzi o wydajność naszego sprzętu oraz możliwości ustawiania pod nas, wyświetlania oraz działania samej klawiatury i kilku innych detali. W tym materiale nie będzie testu z gier, wrzucę go w następnym filmiku. Niestety test samych gier wyszedł mi dosyć długi i ten materiał miałby z godzinkę spokojnie, bo tam wrzuciłem jeszcze przebitki, jak wygląda sama gra. A wiem, że jednak po prostu będzie materiał taki długi, to też będziecie chcieli go obejrzeć, więc troszeczkę ścisnę to wszystko, postaram się, że to było bardziej tak zgrane. I co? Przechodzimy do materiału. Ok, na samym początku właśnie wam pokażę Armoury Crate od Asusa. Tam będzie kilka możliwości, dodatkowo będą przebitki nagrywane z telefonu, w których będę pokazywał wam, jak obraz się na przykład albo wyświetlanie na klawiaturze zmienia po zastosowaniu możliwości ustawień z programu. Poza tym przeskoczymy przez te wszystkie zakładki, pokażę wam się dostosowanie pod siebie ustawień. Następnym krokiem będzie pokazanie wydajności sprzętu w programach jak Cinebench R23, o którym wspominałem, gdzie pokażę sobie obciążenia i wydajność na jednym rdzeniu oraz na wielu rdzeniach. Następnie przejdziemy sobie do programu, którym jest FurMark, w którym mamy specyficzny pączek, który obciąża nam bardzo grafikę. Tam zobaczycie maksymalne temperatury, jakie są podczas obciążenia, gdzie sprzęt był testowany około 30 minut. Zobaczcie, jak to realnie wszystko wygląda i będziecie mogli sobie to plus minus ocenić. Oczywiście sprzęt tam jest testowany bez żadnych podkładek, aby jakoś nie podrasowywać tych osiągnięć jego. I to jest drugi program. Trzecim programem jest OCCT, w którym możemy sprawdzić m.in. stopień obciążenia samego procesora oraz temperatury na poszczególnych rdzeniach.
Dodatkowo mamy tam statystyki właśnie z tego, jak sprzęt się sprawuje podczas tych obciążeń i tam test trwał 32 minutki. Testy samych gier wrzucę, jak już mówiłem, w następnym materiale. Postaram się Wam tam mniej więcej to zbić. Tam jest test chyba z 9 prawdopodobnie gier, w którym testowałem te wszystkie ustawienia. Są to właśnie przebitki ponagrywane z OBS-a, więc w tych przebitkach będzie delikatnie mniejsze FPS-y. Będą też ogólnie screen, na którym Wam wrzucę ogólnie mniej więcej zestawienie, jeżeli chodzi o sam FPS, jak to się prezentowało. No i co? Przechodzimy już tutaj do pierwszej części materiału, czyli do Armoury Crate'a. Tutaj po uruchomieniu programu automatycznie zostajemy przekierowani do paska Home, w którym też możemy m.in. sprawdzić sobie takie rzeczy jak CPU status, czy chociażby GPU status, w naszym przypadku właśnie to RTX-a, jakie jest obecnie napięcie, jakie są temperatury, czy jakie jest TGP obecnej karty. Mamy też ogólnie zużycie RAMu, wykorzystanie pamięci na dysku, czy chociażby też mamy tę możliwość regulacji oraz podglądu pracy naszych wentylatorów. Co tutaj jest ciekawe, możemy również tutaj ogólnie w pełni zabawić się ustawieniami systemu, to znaczy możemy zablokować m.in. przycisk Windowsa, który jak Wam teraz tutaj pokażę. Po naciśnięciu tej blokady nie wrzuca nas już do pasku, a nie wyświetla pasku stanu. Po jego uruchomieniu wyskakuje nam tutaj standardowo okienko kafelkowe od Windowsa. Możemy zablokować sobie pasek Asusowy, ROG Key. Tak samo możemy zablokować sobie touchpada i możliwości załączenia, wyłączenia dźwięku, oszczędzania energii, tutaj przez też zmniejszenie odświeżania ekranu, czy chociażby tutaj zabawę z naszym eGPU. Tutaj po przejściu w okienka dalej znajdujemy też możliwość tutaj ustawienia różnego rodzaju profili. Jako iż nasz laptop nie posiada kamery wbudowanej, jest tutaj możliwość podłączenia zewnętrznego urządzenia poprzez połączenie z programem czy softem Link to My ASUS. Ja to na razie tutaj nie testowałem, ale widziałem, że ta aplikacja działa i z tego, co też czytałem w internecie, działa to całkiem, całkiem sprawnie. Wchodząc tutaj w poszczególne różnego rodzaju okienka, tak chociażby tutaj mamy zakładkę Device, mamy tutaj możliwość przejścia w ustawienia systemu.
Oraz pokazania, co obecnie tutaj działa, jakie jest wykorzystanie tej procesora oraz pamięci, jak wygląda sprawa podświetlenia chociażby właśnie naszego sprzętu. Obecnie to jest tryb zmiennych ustawień. To możecie zauważyć na obrazie z telefonu. Nasze ustawienia, jeżeli chodzi o same RGB, jest zmienne. Tutaj te pełne spektrum, jakie posiadamy, możemy sobie ustawiać. Jest to obecnie Color Cycle, czyli ten pełny cykl zatacza. I można tutaj ogólnie zmienić te ustawienia na wolniejsze. Tak to będzie miało teraz miejsce. Dać ustawienia na medium. Już to delikatnie szybciej przychodzi. Oraz na fast, gdzie już to chodzi jak rakieta. Tutaj jeszcze raz pokazuję ustawienia powolne do zmiany koloru. OK. Ustawienia średnie oraz szybkie. Ma to również inne tryby typu jak statyczny, gdzie można sobie wybrać kolor oraz brak podświetlenia, czyli tak, tutaj jest pokazane jako kolor czarny. Jest tutaj także możliwość regulacji poziomu naświetlania. Mamy tutaj ogólnie cztery tryby, czy cztery możliwe nastawy. Zerowy, gdzie praktycznie nic nie mamy. Jedynka, gdzie jest to leciutkie podświetlenie. Mamy tutaj zerowe, pierwsze podświetlenie, drugie na 67% możliwości i trzecie na 100%. Tutaj jest też możliwość trybu tak zwanego oddychania. Breathing tutaj jest. Też można zmienić ustawienia na powolne, średnie oraz szybkie. Tu tak samo w tym przypadku możemy sobie te kolorki przestawić. Można na przykład ustawić na zmianę, jak widzicie. Tutaj jest możliwość ustawienia dwóch kolorów na ten moment. Nazwany przykładowo kolor niebieski i kolor czerwony. I tak samo jak w poprzednim trybie, możecie ustawić tryb natężenia oświetlenia od zerowego po 33%, po 67% oraz następnie na 100%.
Mamy kolejny tryb, nazywa się Strobing. I są tak zwane, jak widzicie, impulsy. To jest możliwość ustawienia jedynie jednego koloru z 7 podanych w tej samej palecie. Jakby nie patrzeć, też ogólnie pełny zakres RGB mamy tej regulacji. Możecie zobaczyć ogólnie, że ten kolor, jak tutaj się natężenie tego oświetlenia zmienia. Także jest tutaj pełny zakres RGB. A tam, tak jak pokazywałem wcześniej, są to standardowe kolorki. Macie również ten tryb tego cyklu, gdzie są te kolorki poszczególnie przyjane, jak pokazywałem już. Tu tak samo mamy możliwość regulacji od 0 po 33% mocy tej natężenia oświetlenia, po 67 oraz po 100. Następnym trybem jest tryb tęczy. Można także zmienić i kierunek, w którym to będzie się poruszało, może na lewo oraz ustawić to także na prawo. Ostatnią opcją jest Aura Sync, w której możemy wszystko ustawić sami, tak jak nam to konkretnie będzie pasowało i odpowiadało. Możemy sobie tutaj regulować tak samo poziom naświetlenia, a następnie stworzyć chociażby sam swój własny profil. Poprzez Aura Creator możemy nadać konkretnie, tak jak nam pasuje, ustawienie pod nasze klawisze. Tutaj możemy sobie ustawić sami sekcje, które nam odpowiadają. Mamy tutaj 4 sekcje. Nastawić kolory, dać formę natężenia tego oświetlenia, to jest natężenie, czy to jest ogólnie powiększenie, przepraszam, to jest bardzo powiększenie, gdzie możemy tutaj każdy klawisz też osobna H sobie przybliżyć. Jak tutaj także i całą scenę, powiększenie laptopa, oddalenie, mamy też możliwość ustawienia paseczków. Tutaj macie jeszcze na przykład w ostatniej zakładce Resource Monitor dotyczące naszego sprzętu, jaka jest temperatura wykorzystania właśnie procesora, takie zbiorcze dosłownie informacje. Czytanie dysku, są ładne grafy pokazane, jest to też fajnie zwizualizowane na tym wykresie chociażby. Jak już tutaj mówiłem, możemy tutaj sobie też ustawić tą Aura Synca i efekty z Aura Synca. Mamy tutaj statyczny, tu jest ich troszeczkę więcej jednak, oddychania, tych impulsów, cyklu kolorów, to też było pokazane. Efekt tęczy. Efekt tutaj tak jakby nocy, gdzie te kolorki nam przychodzą z jednej strony klawiatury na drugą. Powinniście widzieć ten ogólnie miganie tej klawiaturki z prawa na lewą, potem na środku są różne efekty. Tak tutaj mniej więcej u nas działa. To możesz też ustawić sobie kolorek, jaki chcemy, czy to jest na przykład żółty, czy niebieski, czy zielony. Jest tutaj w pełni wszystko konfigurowalne.
Też tutaj można ustawić chociażby też tło, że tak jak widzicie teraz przenikają się te dwa kolory. To jest naprawdę pełna możliwość ustawień, także szacunek za to. Możemy także ustawić pod muzykę nasze kolorki. Tutaj też jest opcja inteligentnego ustawienia chociażby. Możemy odnośnie temperatury, gdzie pokazuje nam też miejsca, w których się sprzęt mocniej grzeje. Może pokażemy by usage, coś tutaj ogólnie zmieni? Nie za bardzo. By CPU temperature. Jest też opcja, gdzie mamy adaptację kolorów oraz tryb tutaj ciemny. Poza tym mamy tutaj możliwość ustawień także pod same możliwości w grach. Można tutaj sobie wybrać też ogólnie, jaką grę wybrałem więcej, czy są jakieś FPS-y, czy jest ogólnie gra wyścigowa, czy jaka to jest sceneria. To jest automatycznie tutaj się zmieniają kolory na samym monitorze. Te barwy. Powiem tutaj raczej wszystko widoczne na samym nagraniu. Tryb kinowy, do FPS-ów kolory, tryb domyślny, wyścigi, sceneria, RTS, RPG, Vivid, Eye Care, czyli ten tryb ochrony oczu, no i tryb kinowy, jak już mówiłem, i FPS-ów. Sobie przerzucimy tryb domyślny. Mamy także możliwość uruchomienia gry ze samej biblioteki, która tutaj może wyszukać na komputerze same gierek. To tutaj na bieżąco aktualizuje samo nasze oprogramowanie i wyszukuje wszystkich tytułów, jakie znajdują się na naszym dysku. Można tutaj także uruchomić grę, zmienić ogólnie ustawienia, wybrać konkretnie profil, jaki chcemy tam scenerii. Możliwości sprzętu są naprawdę, ale to naprawdę ogromne. Ja tutaj ustawień nie będę zbytnio też zmieniał, to jest możliwość dostosowania profilu. Ja zostanę na razie na tym, co tutaj mamy, bo dosyć mi to odpowiada, nie ukrywam. Mamy tutaj także jakieś zniżki na gry poprzez korzystanie z opcji VIP-a w Asusie. To wiecie, że można na przykład dorwać Battlefielda 2042 z Asusem za 42 funty. Czy jest to stosunkowo 10% obniżki w stosunku do ceny tej nominalnej, aczkolwiek czy ja wiem, czy to jest takie opłacalne, nie wydaje mi się. O ile dobrze rozumiem oczywiście te promocje. Mamy także i pakiet samych ogólnie newsów, głównie ze strony Asusa. I to jest w sumie wszystko. To jest tak pokrótce pokazanie tych programów, jak to wszystko działa, jak to wszystko funkcjonuje. A za chwilkę tutaj przejdziemy sobie do ustawień w grach. Tutaj jeszcze jedna kwestia jest w zasadzie. Zapomniałem dodać, że w tej zakładce podstawowej mamy tutaj chociażby zakładki odpowiadające za poziom wydajności naszych wiatraków w sprzęcie. Możemy tutaj wybrać tryb ogólnie Windowsowski, czyli do przeglądania Excelów, tym podobne i tak dalej. Mamy też tryb cichy, jeżeli chcesz, żeby nasz laptop pracował cichutko. Tutaj u mnie obecnie jeszcze pracuje w tle podkładka chłodząca. Jeżeli chodzi o samego laptopa w trybie cichym, uwierzcie mi, że jest naprawdę niesłyszalny. W trybie Performance tutaj mamy wyszczególnione już potem, jak widzicie na samym wykresie, w co jest nakładana cała energia, czy główna energia naszego sprzętu. W tym przypadku jest to pod pracę naszego GPU. W trybie Silent mamy wydłużone to oszczędzanie energii oraz redukcję głosu, jak i są niższe temperatury. Tryb Performance, widzicie, że te temperatury są także utrzymane, natomiast wzrasta poziom głośności, zmniejsza nam tutaj ogólnie żywotność naszego akumulatora na jednym cyklu ładowania, to jest zwiększona wydajność w grach. W trybie turbo mamy tutaj dodatkowo zwiększoną wydajność w samym procesorze. Macie tutaj tryb przeskoki, ale w trybie turbo to laptop chodzi naprawdę, uwierzcie mi, bardzo, ale to bardzo głośno. Możemy tutaj także i ręcznie regulować ustawienia pracy naszych wentylatorów, aczkolwiek ja bym wolał się w to nie zagłębiać, ponieważ jak raz pobawiłem się w ustawieniach wentylatorów, to leciutko mówiąc je skopałem. To za chwilkę przejdziemy sobie do ustawień naszego sprzętu w grach. To ja się wam dziękuję za tą część i zapraszam Was do kolejnej. Teraz tutaj przechodzimy do testu wydajnościowego w programach, takich jak właśnie chociażby na początek Cinebench. Wersja, z której korzystałem, to R23.200. Jak to możecie zauważyć, na start pojedziemy sobie w obciążenie naszego procesora pod względem wielu rdzeni. Mamy tutaj możliwość testu pod względem wydajności wielordzeniowej oraz pod względem wydajności jednego rdzenia. W naszym przypadku na początek będzie pokazana wydajność wszystkich rdzeni, a następnie pojedynczego. Tutaj przeprowadzony już teścik, jak widzicie. Nasz procesor uzyskał czwarte miejsce, mianowicie zyskał 13 610 punktów. Znajduje się na czwartym miejscu, zaraz pod Threadripperem 1950X. Test był robiony na początku, czy tam w połowie października, na naszych sterownikach, gdzie jeszcze komputer nie był niepotrzebnie tam zawalony zbędnymi programami, więc odzwierciedlało to, jakby to nie powiedzieć, najmocniejsze możliwości, pełną taką sprawność naszego sprzętu, gdzie żadne programy w tle nie działały i tym podobne. Wszystko było powyłączone, tak że po prostu komputer był wolny. Ok, to jest wydajność właśnie, jak widzicie tutaj chociażby wielu rdzeni. Tak to mniej więcej wygląda na samym zbliżeniu. Proszę bardzo.
Jak już mówiłem, nasz procesor ma 8 rdzeni i 16 wątków. Tutaj taktowanie, jak widzicie, już i było omawiane w poprzednim materiale, jest 3,3 GHz. Ok, teraz tutaj przejdziemy do testu na jednym rdzeniu. I otóż na jednym rdzeniu nasz procesor zajął drugie miejsce, zaraz za Intel Core i7 11 generacji 1165G7. Nasz procesor ma mianowicie 1493 punkty. Myślę, że to jest mega spoko wynik. Jak to widzicie, wersja OS naszego Windowsa to jest Windows 10, nie jest to wersja Pro, jest to Home 64-bitowa. Macie nawet ogólnie builda podanego. I tak, teraz sobie tutaj przejdziemy może do kolejnego programu. Jak już tutaj widzicie, test przy okazji był prowadzony kilkukrotnie, aby uzyskać w pełni te wszystkie jego możliwości. Początkowo tutaj właśnie był test jednego rdzenia, a na końcu było zestawienie na wszystkich rdzeniach. Kolejnym programem jest FurMark, aby sprawdzić maksymalne dostępne temperatury na naszej karcie graficznej podczas obciążenia. Jak widzicie, FurMark jest to program, w którym mamy ogromny pączek na samym środku. Karta jest maksymalnie wyciskana. Jak to widzicie, w moim przypadku jest GPU 1 wykorzystywana jako laptopowa, jest to RTX 3060, a drugą kartą jest karta zintegrowana, jest to Radeon Vega 8. W przypadku laptopa, laptop nie był trzymany na żadnej podkładce chłodzącej, aby tutaj jakoś nie oszukać testów, był jedynie trzymany na biurku. Jak to możecie zauważyć, podczas testu temperatura maksymalna nie przekraczała 80 stopni na RTX-ie. Średnia temperatura to było 75 stopni. Test był prowadzony około 30 minut, żeby uzyskać jak najlepsze i dokładne pomiary. To jest także i drugi screen, żeby to mniej więcej Wam zwizualizować. Także jak to możecie zauważyć, laptop nie przegrzewa się, temperatury są fajne. Nie jest on gorący podczas dotyku. A jeżeli postawicie laptopa jeszcze na podkładce chłodzącej i zapewnicie odpowiednią cyrkulację powietrza, poprzez właśnie to, żeby był ten przewiew na dole i żeby były te odstępy chociażby stricte samej podstawki laptopa od na przykład biurka, to te temperatury mogą być jeszcze lepsze. Przechodzimy do kolejnego programu.
Ok, tutaj mamy jeszcze teścik z OCCT, w którym przez 32 minutki puszczałem obciążenie chociażby samego też procesora, aby sprawdzić, jak to mniej więcej się rozkłada pod względem temperaturowym i tym podobne. W przypadku właśnie temperatur to możecie mniej więcej to zobaczyć. Mamy tutaj też ogólnie nazwę chociażby, jak to jest rdzeń. Mamy też ogólnie temperaturę na karcie graficznej zintegrowanej. O tej wartości temperaturowe na ten moment, jakie były w tym teście. Mamy tutaj średnie temperatury, minimalne, maksymalne oraz średnie. Rdzenia mamy tu ogólnie 8. Jak sobie przejedziemy, mamy też ogólnie GP Temperature. Tutaj możecie widzieć delikatną różnicę, przez to, że ogólnie jeszcze 22 sekundki teścik leciał. Ja tam puszczałem na żywo, ponieważ podczas wygenerowania testu był problem, bo te wyniki potem się mi nie zapisywały. Nie wiem dlaczego, więc zrobiłem to podczas rzutu ekranu na szybciutko systemu. I jeżeli sobie uśrednimy wszystkie wyniki, to temperatura średnia. Jeżeli sobie uśrednimy wszystkie wyniki, to nasza temperatura wynosiła średnia na rdzeniach wszystkich 67,82 stopnia podczas obciążenia, oczywiście stopnia Celsjusza, żeby nie było. Myślę, że też temperatury nie są jakoś wysokie. A wiadomo, że jak będziemy używać tych podkładek chłodzących, to zawsze jest szansa delikatnie zbić te temperatury, co pozwoli nam też zachować dłuższą żywotność naszego sprzętu, bo jak wiadomo, w większości teraz laptopów współczesnych luty już nie są takie wytrzymałe, jak to było wcześniej, chociażby wcześniej miało też ołowiane luty. Teraz są te wszystkie ekologiczne i niestety to szybciej potrafi się odkleić, a potem problemy są naprawdę duże z reballingiem, czy tam naprawieniem tego wszystkiego, więc dbajcie o sprzęt, jaki macie, taka jest moja porada. Ok, to były te trzy programy, czyli Cinebench, FurMark oraz OCCT. Do testów w grach przejdę prawdopodobnie w następnym materiale, bo tam to troszeczkę jest. Tam nagrywałem chociażby też ułamki rozgrywki, abyście to widzieli wszystko. I postarałem się to jak najszybciej wrzucić. Wiem, że na te testy czekacie bardzo długo, przepraszam za to ogólnie, że tak to jest rozwleczone w czasie. U mnie dosyć sporo spraw wynikło, a tutaj były też spore problemy, że ten klip połączyć dosyć uciążliwe. Więc mam nadzieję, że jak najszybciej to dopnę wszystko i już będzie spokój. Na razie to będzie wszystko. Czy mieliście Aura Synca pokazanego z możliwościami chociażby tego wszystkiego w Asusie, skonfigurowaniem też klawiatury, z obserwowaniem parametrów, jakie mamy tam na bieżąco. Mieliśmy Cinebencha, mieliśmy FurMarka oraz teraz to jest OCCT. Tak jak mówiłem, gierki będą później. A ja na razie tutaj bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was bardzo serdecznie na grupę na Facebooku, gdzie możecie obserwować wszystko na bieżąco. Wszelkie newsy czy informacje tam też będę wrzucał, gdy coś się miało pozmieniać. Tak samo możecie wbić na mojego Instagrama oraz na mój profil na Facebooku. Chyba na się bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wam spokojnego wieczorku, a wy pamiętajcie, że możecie kanał także zasubskrybować, aby zwiększyć mi to jednak zasięgi, aby mogły materiały docierać do większej grupy odbiorców, czy chociażby polubić materiał, albo co więcej, zostawić dzwoneczek, aby te wszystkie powiadomienia mieć na bieżąco. Także wam tutaj bardzo, ale to bardzo dziękuję i trzymajcie się. Cześć!